Rany boskie, moja nowa kurtka!
Myślę, że wystawa ta wszystkim bardzo się podobała. Wystawa ta jest efektem wielu lat pracy archeologów w tutejszych podziemiach, bo badania te trwały pięć lat. W dwa tysiące piątym roku rozpoczęły się badania i wszystko to, co mogliśmy dzisiaj zobaczyć, czego mogliśmy doświadczyć, jest efektem tych pięcioletnich badań archeologicznych. Młodzież mogła zważyć się, zobaczyć, jak wyglądały typowe kałuże, czyli posadzka, chodniki na krakowskim rynku i myślę, że właśnie te rozwiązania technologiczne pozwoliły nam, że tak, tak naprawdę przenieść się w to średniowiecze, gdzie standardowe, że tak powiem, muzeum nie dostarcza takich wrażeń i atrakcji, a tu jednak ym, nie jest to takie, powiedzmy sobie, zwykłe muzeum, tylko ym, jest ono naszpikowane tą technologią, która pozwala nam wczuć się w ten klimat średniowiecza, y, kupiecki Kraków, odgłosy, ta akustyka, ym, no i cała sceneria tworzy fantastyczny obraz, którego mogliśmy być świadkiem. Ym, no nie wiem, Łukasz, jakie to wrażenie odniosłeś? Proszę bardzo.
No, witam Państwa. No, y, y, mnie, byliśmy właśnie w muzeum w Krakowie, jest, jesteśmy właśnie na rynku Kościoła Mariackiego. No i to jest, niemoż- to jest niesamowite, po prostu jak na przełomie dwudziestego pierwszego wieku odkryto takie muzeum. Czy to jest wynalazek archeologiczny, czy to jest już, czy to przypadkiem wynaleźli takie miejsce. Właśnie byliśmy w tym muzeum, wycieczka klasowa, dwudziestego siódmego lipca. <laughs> Co ja kur... Pan to wytnie. Nie, od nowa, błagam, od nowa, stop. Jeszcze raz, witam Państwa, no i mam na imię Majda Łukasz. E, w, właśnie jesteśmy w Krakowie.
Na krakowskim rynku, obok piramidki. Przed momentem byliśmy troszkę niżej, czyli tutaj pod, pod spodem, pod, pod, w podziemiach rynku i Sukiennic, na wysokości pięciu metrów pod płytą rynku. Po przejściu kurtyny z pary wodnej znaleźliśmy się w innym świecie. Znaleźliśmy się w średniowieczu, ale dzięki tej niesamowitej technologii, dzięki hologramom, projektorom, nowoczesnym rozwiązaniom mogliśmy prześledzić życie średniowiecznego Krakowa.
Co ty nie rozumiesz?
Super scena.
Ten bardziej przypomina, tak jak pani tak pokazuje, na przykład pogodę, jak się prowadzi pani. Tu jest tak, tu jest tak.
<laughs>
W Krakowie, prawda, mamy teraz opady deszczu albo śniegu, tak, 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 taka
Znaczy niż pod... No.
A tutaj czternaście stopni,
pogodynka, no. A tutaj czternaście stopni, jesteśmy pod ziemią, widać, proszę pana, tak.
tak, pięć metrów, tak.
W całym dzisiejszym rynku głównym i daleko poza. Jeszcze nie ma miasta, nie ma jeszcze rynku, to jest ten poziom oryginalny. Można zasadzie
To jest właśnie moja dziewczyna, koleżanka, tak jakby powiedzieć, ja mogę kawał powiedzieć jak Karol Strasburger. <laughs> Nie no, to przychodzi Justyna do lekarza, a doktor do Dominika. <laughs> Nie, nie, nie znam kawałów. No i może pozdrawiamy drugą B T.
Pozdrawiamy drugą
Ja chciałem też pozdrowić
Ekonimik,
cały Ekonimik, panią dyrektor, Warwas, ma pani Mazur. Naszyjnik. Prawie jak komórka dotykowa.
Roxana?
No, może Roxana Zaleska. No, zmienić postać. No prawie jak Android.
Te laski to z ekonomika tam były?
Tak, tak.
Niewątpliwie najważniejszym eksponatem, który udało nam się tutaj zobaczyć, jest oryginalny bochen ołowiu, który pochodzi z Olkusza i przewodnik podkreślił znaczenie tego eksponatu w tutejszym muzeum. Jest to jedyny taki egzemplarz na świecie.
I tutaj mamy właśnie piękny okaz.
Mamy właśnie najcenniejszą rzecz, yy, która jest tutaj, to jest zabytek Olkusza, naszego miasta.
Fakt faktem, że przy wielkiej wadze, zwanej na początku wagą ołowną, bo tam był tylko ołów właśnie ważony, odnaleziono właśnie tą sztukę, więc jest to, no, no to jest największy eksponat z tych takich em, ruchomych, prawda?
Mhm. Tak.
Tylko to jest E, Elkosz, Ilkosz, Ilkosz, różne były.
E, tak, tak, bo Ilku, Ilkus, prawda? Różne były te nazwy.
Tutaj nie ma, ale to jest faktycznie z Olkusza.
No właśnie, a tutaj nie ma.
E, takie bochny, sztuki, przeważnie sztuki były przewożone w czystej formie, dopiero wtedy odbywała się sprzedaż, wcześniej było mierzenie, ważenie, nadawane certyfikaty, no oczywiście i waga musiała być zaznaczona. Tu jest waga cetnarowa. Każda kreseczka to jest jeden krakowski cetnar. My wiemy od tego momentu, że odnaleziony został ten, o, ten ołów, ile cetnar krakowski wynosi. Dokładnie sześćdziesiąt trzy kilo.
To jest to bardzo ważny eksponat tutaj.
To jest bardzo ważne, ponieważ posta-, po, pomógł nam ustalić ten cetnar, bo cetnar to jest około pięćdziesiąt kilo. I tak było szacowane, że tyle mniej więcej wychodzi cetnar krakowski, ale się okazało po zważeniu, że jednak sześćdziesiąt trzy kilo, więc w sumie jedenaście cetnarów, sześćset dziewięćdziesiąt trzy kilo waży.
Tak.
Przewodnik też bardzo była.
Więcej takich wycieczek.
Przewodnik był bardzo fajny właśnie.
Właśnie, tak. Ta, o, przewodnik bardzo dużo wiedziała.
Bardzo, tak.
Tak.
Bardzo dużo.
A my słuchaliśmy.
Dokładnie.
Tak.
Ciekawością.
Tak.
I właśnie były te fajne te kamerki takie. <laughs> To się puszczało, nie?
Prawie jak na Skype'ie.
No, nagrywałyśmy się na kamerkę. Na kamerkę się nagrywałyśmy.
Ciekawe, czy na maila wysyłają.
I tylko... <laughs> Mówiłam, żeby zadzwonili, ale nie.
Ale nie wiem, czy oddzwonią.
Kilo. cztery razy dwanaście i pół, czyli pięćdziesiąt kilo, no nie? cztery razy dziesięć funtów, dwa cetnary, tam może kamienie.
Chodźmy se staniemy w dwóch.
Jeden cetnar to sześćdziesiąt dwa kilo. Ja mam dwa cetnary.
Ile kamieni?
Lekki jesteś.
To się nagrywa? No bez jaj, no. Pan to skasuje, czy to będzie na... Dobra, teraz ja.
Jeden.
No cash.
No i byliśmy, pogoda nam troszeczkę rano, rano nam, nam dopisała pogoda, bo było słońce, ale teraz jest troszeczkę zimno, pada lekki śnieżyk. Nosa, nosa, assim você me mata. Ai, se ci pego, ai, ai, se ci pego, delícia, delícia, assim você me mata. A se ci pego, ai, ai, se ci pego. Nie znam całego tekstu.
Kolejnym etapem tej wycieczki, czyli zwiedzania podziemi, będzie wycieczka do podziemi rynku olkuskiego. Już wkrótce przekonamy się, jak to wygląda pod płytą rynku olkuskiego. Również zwiedzimy piwnicę i podziemia w Olkuszu.
Oddawaj mi gołębia! Weź go sobie! Filip, zdrajco! Zdrajco! A kupcie mu nie zrobił?